Nigdy nie mogę się przygotować przed filmem, tylko zawsze muszę w trakcie. Dobra. Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was ponownie słuchawki. Widziałem, że w komentarzach pytaliście o porównanie JBL do słuchawek Cloud Alpha. Są to HyperXy w wersji bezprzewodowej. No i właśnie, zobaczymy sobie. Dzisiaj będzie oczywiście sam test, omówienie słuchawek, a w kolejnym odcinku pojawi się porównanie ich do JBL. Także zapraszam Was do oglądania. No i moi drodzy, oczywiście unboxingu nie będzie, bo tutaj nic nie mamy. Słuchawki już są wypakowane, ja już je użytkuję. Mam dużo przemyśleń, dużo rzeczy do powiedzenia Wam na ich temat, ale na początek zaczniemy od ich budowy. Moi drodzy, słuchawki prezentują się następująco. Dwa nauszniki, pałąk i pełno, może nie pełno, ale trochę przełączników, no może dwa przełączniki. Zaczynając od samej budowy, to przede wszystkim zacznę tutaj od pałąka. Ten bardzo fajnie wygląda, jest taki skórzany z logo HyperX. Dodatkowo mamy tutaj piankę, tej pianki nie jest jakoś zbytnio dużo, ale uwierzcie mi, nie ma jakiegoś problemu z uciskiem, nie uciska wcale w głowę, jest nawet przyjemnie. Reszta to tutaj jest wszystko metalowe, także to jest tutaj metal, więc mega na plus oczywiście, bardziej trwałe, wytrzymałe, sama ta regulacja. Możemy je standardowo regulować, przewodziki na wierzchu, muszle. Muszle, jak i całe właśnie takie słuchawki, przez to, że muszle nie są jakoś tam ogromne, wyglądają bardzo kompaktowo. I zobaczcie, można je tak w dłoni zmieścić, one są bardzo jakby małe, fajne, kompaktowe, lekkie są, więc naprawdę spoko. Sama pianka nie jest jakoś przesadnie gruba, ale bardzo przyjemna i fajnie leży na uszach. O wygodzie użytkowania powiem oczywiście za chwilę, natomiast na razie skupmy się na ich budowie. Także tak, same nauszniki, moi drodzy, są naprawdę tutaj z takiej też pianki, która jakby się odkształca. Bardzo wygodne, nie miałem problemu, jeżeli chodzi o ich tutaj noszenie, o jakiś tam ucisk. Natomiast całość dalej wykonana jest z plastiku. Ten plastik jest taki jakby lekko gumowany, no i dosyć przyjemny w samym dotyku. No i przejdźmy kawałek dalej, moi drodzy, mamy dwie muszle, więc na jednej znalazły się wszelkiego rodzaju przyciski. Jest ich tak naprawdę dwa, bo jeden to jest włącznik i tym uruchamiamy standardowo słuchawki, dioda, która tam nam sygnalizuje o statusie ich uruchomienia i przycisk do wymutowania mikrofonu. I to są tylko takie przyciski, które się tutaj znalazły. Dalej jest gniazdo USB typu C, które rzadko jest używane, służy do ładowania. No i mamy złącze do mikrofonu, ponieważ mikrofon jest od nich odczepiany, a na muszli prawej znalazł się tylko jeden potencjometr do regulacji głośności, który chodzi tak nie jakoś tak mega płynnie, tak ciężko, ale jakby był fajnie przesmarowany, więc ten ruch jest taki płynny, gładki i sprawia naprawdę fajne wrażenie. Ale żeby zwiększyć czy zmniejszyć głośność jakoś tam o duży level, to trzeba się namachać tym kółeczkiem, więc to taka uwaga. Natomiast nie jest jakiś minus oczywiście. No i mamy też dołączany mikrofon, no był też przewód USB-C, była też pianka, ten zdechły kot, jak to się nazywa, na mikrofon, żeby nam się tutaj lepiej rozmawiało. Mamy oczywiście mikrofon, który jest też giętki, podłączamy go tutaj takim złączem. No i mikrofon wygląda następująco. Fajny, spoko dźwięk, to też powiem za chwilę. No i to tyle, jeżeli chodzi o samą budowę, tak mi się wydaje. Przejdźmy do komfortu ich użytkowania. Po pierwsze, jak założyłem je na uszy, no mega lekkie i tak naprawdę nie czuć, że mamy słuchawki. Naprawdę muszę Wam powiedzieć, że tutaj HyperX zrobił kawał dobrej roboty. Są lekkie, przyjemne. Nosi się je przez 8 godzin bez jakiegoś tam większego problemu. Nie czuć ucisku na uszach, mimo że one są małe, to i tak te muszle bardzo fajnie tutaj jakby pokryły całą moją małżowinę i nosiło mi się je naprawdę mega, mega fajnie, a tak jak już mówiłem, ja minimum te 8 godzin w słuchaweczkach siedzę. No dobra, ale przejdźmy sobie, moi drodzy, dalej do funkcjonalności. Mamy tutaj pełno funkcjonalności, taka najgłówniejsza, najważniejsza rzecz w tych słuchawkach, to jest to, czym się chwali producent, up to 300 hours, czyli 300 godzin na baterii. No i muszę Wam powiedzieć, że to jest naprawdę prawda. To nie jest kłamstwo, te 300 godzin, zresztą nie wiem ile tak naprawdę, bo przez ten tydzień, co ja testowałem, nie udało mi się ich rozładować. Aczkolwiek jest jeden minus, ponieważ jak zainstalujemy sobie aplikację, same słuchawki też nam mówią o statusie naładowania baterii, natomiast jak zainstalujemy sobie aplikację, to ta aplikacja pokazuje nam stan tej baterii. I tutaj się zdarzało często tak, że uruchomiłem słuchawki, one wstępnie były naładowane, no i miały tam załóżmy 50%. No i użytkuję przez kilka dni, tam spada, spada 49, 48, 47, 45, 43. Na drugi dzień włączam i jest 40 już 7, na przykład tam 48. No i tam spada, spada, spada. Przestaję ich użytkować, nagle jakby się samoistnie ładowały, wzrasta do 49, 48. No i tak utknąłem na poziomie 40% z tymi słuchawkami, używałem ich naprawdę mega długo. Muzyka na maksa puszczona przez cały dzień, no nie rozładowały się, więc tutaj nie jestem w stanie potwierdzić tych 300 godzin, ale wstępnie mogę powiedzieć, że tak, działają <laughs> mega długo na baterii. Rozładowanie ich graniczy niemalże z cudem. Bardzo fajnie, duży plus. No nie mamy takich rzeczy jak Bluetooth, co jest, jakby miały Bluetooth, to byłyby słuchawkami idealnymi, słuchawkami doskonałymi. Natomiast brakuje mi tej komunikacji, dlatego też bateria dłużej trzyma, tak? Mamy tutaj DTS-a, te wszystkie funkcje możemy sobie uruchomić w aplikacji. Aplikacja jest dosyć przyjemna, czytelna, wszystko tam wygląda naprawdę bardzo, ale to bardzo fajnie. Mamy wskaźniki odnośnie naładowania baterii, mamy tutaj możliwość włączenia DTS-a, zwiększania, zmniejszania głośności, także naprawdę opcji jest sporo w tej aplikacji. Co jeszcze mogę powiedzieć na ich temat? Mikrofon. Jakość mikrofonu. No może to nie jest jakaś torpeda, Miałem słuchawki, które miały lepszą jakość mikrofonu i tutaj cały czas będę się opierał na słuchawkach HS80 od Korsarza. Ten mikrofon po prostu zakochałem się w nim, jest torpeda, to co on robi, to jest naprawdę mistrzostwo świata. Tutaj ten mikrofon no trochę jest, no nie jest to mikrofon jak na moje w słuchawkach za 8 stówek, ale wydaje mi się, że jakość dźwięku jest dość dobra, jestem bardzo dobrze słyszalny, dźwięk jest czysty, no nie ma się do czego przyczepić, poza tym, że jest taki radiowy, no zresztą sami na koniec filmu usłyszycie, jak brzmi jakość tutaj tego mikrofonu. Natomiast minusy. Szukałem jakichś tam minusów tych słuchawek i muszę Wam powiedzieć, że kurde, poza ceną to nie znalazłem, ale jak zbierzemy to wszystko do kupy, to ta cena też nie wydaje się być jakoś tam wygórowana. Przejdźmy sobie teraz do jakości dźwięku. No i tak jak mówię, no nie ma minusów, tutaj do jakości dźwięku też się nie mogę przyczepić. Przede wszystkim słuchawki są dość głośne. Dodatkowo mamy tutaj oczywiście bardzo szeroką scenę, tutaj środek, góra, bardzo dobrze słyszalne. Jeżeli chodzi właśnie o ten bas, to no generalnie nie ma takiego jakiegoś tam łupnięcia, ale to jest ten bas tak fajnie wyważony, dopełnia całości, więc naprawdę do dźwięku się nie można przyczepić. Dźwięk jest czysty, czy to dialogi w filmach, w grach. DTS działa świetnie. Są to chyba jedne z lepszych słuchawek, jeżeli chodzi o funkcję DTS, którą użytkowałem. Z reguły nie używam takich właśnie rzeczy w słuchawkach, natomiast tutaj bardzo fajnie i czysto to grało, polepszało ten dźwięk, nie jak to ma miejsce w niektórych słuchawkach, że to jeszcze tak pogarsza. Tutaj było bardzo fajnie, dźwięk nie jest jakiś tam pudełkowy, plastikowy, jest naprawdę na wysokim poziomie. Co tu jeszcze mamy, bo nie wiem, czy pamiętam wszystkie funkcje, no pianka, bezprzewodowość, tak, no także te wszystkie funkcje nie testowałem pod PlayStation, pod PC tak, pod PlayStation 5 i 4 nie testowałem. Dongla mamy takiego nie za dużego, no taki pendrive po prostu standardowy z diodą, która się świeci, tak on wygląda na USB typu A. No i muszę powiedzieć, że naprawdę, moi drodzy, mamy tutaj porządną jakość dźwięku, mamy porządne, solidne wykonanie, nawet się przyglądałem, czy te nitki gdzieś tam są może gdzieś źle doszyte, rozprute, coś, no nic, no nie ma się do czego przyczepić. Mamy solidne wykonanie, jakość dźwięku, komfort użytkowania, co jest mega, to mega ważne, dobry zasięg, długi czas działania na baterii, no i tak naprawdę wydaje mi się, że jeżeli szukacie słuchawek jakichś tam gamingowych i chcecie wydać około 8 stówek, możecie zobaczyć recenzję na moim kanale innych słuchawek, które testowałem, to naprawdę te na ten moment wypadają najlepiej. Ja zrobię może taki jakiś ranking słuchawek, które już testowałem i tam trochę o nich opowiem, pokażę Wam, które ja bym wybrał jako pierwsze, które jako ostatnie może, a natomiast te na ten moment w rankingu słuchawek, które do tej pory przetestowałem, są na miejscu numer 1, jeżeli chodzi o jakość i jeżeli chodzi o cenę. Także nie wiem, co więcej mógłbym powiedzieć na ich temat. Jak macie jakieś pytania, piszcie w komentarzu, moi drodzy. Na dzisiaj to by było tyle. Pamiętajcie zasubskrybować kanał. Dzięki za to, że jesteście, że oglądacie. Jak się film podobał, koniecznie łapka w górę, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia.
No i tutaj, moi drodzy, mamy aplikację. Oczywiście nagrywam to przy pomocy mikrofonu wbudowanego w słuchawki HyperX Cloud Alpha, abyście mieli jeszcze szerszy pogląd na temat mikrofonu. Tak, natomiast przejdźmy do aplikacji tutaj, do naszych słuchawek HyperX. Mamy tak naprawdę dwie zakładki, headset oraz Lighting Sync. Tutaj nie mamy podświetlenia, więc przechodzimy do headsetu. Widzimy nasze słuchawki, sławetna bateria 41% i za nic w świecie nie mogę jej rozładować. Mamy tutaj 123 godziny i ta bateria, jak wyłączę i włączę, będzie magicznie naładowana do 45%. Dalej mamy opcję, tutaj możemy voice prompt sobie włączyć, mamy presety, których możemy używać. Mamy oczywiście wskaźnik volume, czyli głośniej, ciszej. Mamy mikrofon, czyli poziom mikrofonu, monitorowanie mikrofonu oczywiście możemy sobie włączyć, czyli słyszymy siebie w słuchawkach, słyszymy swój głos. Dalej mamy DTS, oczywiście możemy włączyć, tak jak mówiłem, funkcja działa bardzo, ale to bardzo fajnie. Tutaj mamy Windows Sound Devices, czyli od razu nam pokazuje, nie wiem, czy widzicie, bo chyba tego okna nie nagrywam, pokazuje nam urządzenia do nagrywania w systemie Windows. No dalej mamy equalizer, bo możemy go włączyć, wybrać sobie zdefiniowane presety, a jak nam mało, możemy sobie stworzyć własny preset i dostosować do własnych potrzeb, tak jak nam ucho tego wymaga.